Siema. Dzwonią dzwony tam w kościele. Słuchajcie. Więc czas zaczynać. Jesteśmy w, ples- w Przechlebiu. Dlaczego tu jesteśmy? Bo tutaj y, mieszka mój agent y, Michał, który pomógł mi y, załatwić leasing na samochód elektryczny. Jesteśmy w samochodzie elektrycznym Volkswagen E-Golf. Dlaczego tu jesteśmy i dlaczego do Was mówię? Bo chcę Wam troszkę poopowiadać o samochodach elektrycznych. Dlaczego? Bo jestem jego posiadaczem i chcę rozwiać trochę wątpliwości z punktu widzenia zwykłego, spokojnego użytkownika. Jak Cię to interesuje, zostań z nami dłużej. Jeżeli to Cię nie interesuje, możesz wyłączyć. Jestem osobą, która ma ten samochód, jestem zwykłym użytkownikiem i jeżdżę nim na co dzień. Nie jestem specjalistą, nie znam się na samochodach. Chcę po prostu jeździć fajnie. I jest fajnie. Więc zaczynamy od tego, dlaczego to robię. Robię to po to, żebyście dowiedzieli się troszkę o samochodach elektrycznych od strony, od kuchni, nie? Pewne swoje jakieś tam obawy, lęki mogli spokojnie zwalczyć i o to mi chodzi, żeby was namówić do tego, żebyście chociaż spróbowali, a nie skreślali tych samochodów, bo nigdy nie jechaliście elektrykiem, ale się wypowiecie, nie? Bo auto na węgiel i coś tam, coś tam. Przejedź się najpierw i potem zobacz, czy rzeczywiście to nie jest to, co byłoby fajne. Dlaczego jadę Golfem? Bo nie wybrałem Tesli Model trzy i o tym też będę chciał rozmawiać z wami, bo miałem do wyboru Model trzy, do wyboru. Myślałem o Modelu trzy, ale wybrałem Golfa. Nie tylko ze względu na cenę i opowiem wam o tym też później. No i będę opowiadał wam troszkę o mojej historii, dlaczego, skąd się to wszystko wzięło. Jeśli to was interesuje, to będziecie mogli sobie lecieć dalej, a jeżeli was nie interesuje, to po prostu przewiniecie albo wyłączycie. Więc pierwszy rozdział, skąd się w ogóle to zaczęło? Zaczęło się od tego, że przejechałem się hulajnogą elektryczną i to, to uczucie, kiedy wciskasz start i od razu jedziesz i jest taka cisza i radość, no jest nieporównywalne. Od razu masz uśmiech na twarzy, roga i zacząłem jeździć dookoła szkoły z charakterem. Pozdrawiam pana dyrektora, pozdrawiam Marka, który mi to pokazał. No jest taki fan, że no po prostu, że nie da się inaczej. Zaczęło się od hulajnogi elektrycznej, skończyło się na e-Golfie, którym właśnie jadę. Dlaczego to wszystko? To wszystko się wzięło z tego, Że chciałem mieć tą hulajnogę elektryczną, ale było mi na nią szkoda pieniędzy. W związku z tym kupiłem samochód elektryczny. To jest proste, logiczne i jasne, prawda? Zaczęło się od tego, że zobaczyłem samochód Tesli w dwa tysiące szesnastym roku na wyjeździe Piasta Gliwice i pomyślałem sobie, fajnie, ładne auto, ciekawe, dziwne. I to było w Skandynawii, w Szwecji, w Göteborgu. Pomyślałem sobie, że samochód może być mega, mega ciekawy. Ale pewnie drogi. I taki był. Kosztował czterysta tysięcy złotych, czyli auto dla bogatych. Więc myślę sobie, bez sensu. Można sobie pomarzyć co najwyżej. Czytałem czytać więcej o tych Teslach, dowiedziałem się trochę więcej, oczywiście Wikipedia pomogła i tak dalej. No i pomyślałem sobie, że, że nie. Temat wrócił, bo Elon Musk zaczął myśleć o samochodach dla ludu. Wymyślił Model trzy. Model trzy, który już kosztuje tylko dwieście tysięcy złotych. To już jest coś, co, co jest fajne, bo można mieć auto za dwieście tysięcy złotych. Zaledwie. Powiecie, no kurczę, drogo. No ale z drugiej strony zobaczcie, że przecież dzisiaj każde auto, kompakt zaczyna się od stu tysięcy tak naprawdę. Więc może, może jednak nie tak drogo, nie? No dobra, no to czyli Tesla zrobi auto dla ludu, ale dalej jest marzenie, bo to jest dwieście tysięcy złotych, to jest za dużo. Nadal za dużo. Więc nawet o tym nie myślałem, że będę miał Teslę. Czy tam będę miał auto elektryczne. Może kiedyś będę miał Teslę. Lecimy dalej. Zobaczyłem Teslę po raz pierwszy w salonie, Model trzy w Barcelonie, już siedziałem w niej. Udawałem oczywiście, że chcę ją kupić i to było niesamowite uczucie w ogóle. Siedzieć w samochodzie elektrycznym. Siedziałem tylko przez piętnaście dwadzieścia minut. Temat ucichł. Pojawił się car sharing, mm, elektryczne samochody w Katowicach od Taurona w związku z tym Europejskim Kongresem Gospodarczym i Tauron y, miał te car sharingi. To musieliśmy pojechać sprawdzić. Pojechałem z tatą i z bratem. Tam były samochody do dyspozycji. Takie auto na minuty, jak hulajnogi, jak rowery dzisiaj, tak? Taki jak Traficar trochę. Tam był właśnie, był Renault Zoe, był Nissan Leaf i był E-Golf. Karnęliśmy się i było super. To była niesamowita frajda, ale dalej, wiadomo, auto za drogie, gdzie to ładować i tak dalej. Wszystkie te wątpliwości do rozwiania. Następnie mm, oglądałem na ulicy coraz więcej samochodów. Były Tesle, pojawiały się, to już wiedziałem, że to jest Tesla, on te są samochody, które się jakoś specjalnie nie rzucają w oczy. Wyglądają trochę jak takie Mazdy, albo trochę jak, no Mazda szóstka, mi to zawsze przypominało Mazdę szóstkę. No dobra, mm, więc oglądałem sobie Nissan Leaf, bardzo popularny w Skandynawii, taki brzydki samochód, ale Nissan był jeden z prekursorów. Yy, nie było jeszcze zielonych tablic, te auta się zupełnie nie rzucały w ogóle w, w oczy. W klubie, gdzie pracowałem od jakichś pięciu lat, wspiera nas Toyota Jan Nowan, polecam yy, i pozdrawiam panią Asię Nowakowską i, i pana Andrzeja z Jan Nowanu, bo oni po raz pierwszy pokazali nam y, samochody hybrydowe, czyli Toyota była bardzo mocna i dalej jest, jeśli chodzi o hybrydy.
I dostaliśmy dużo fajnych samochodów Corolla, Avensis, Auris wcześniej. Już tak zwana miękka hybryda, nie można go do-, ładować, ale ma już akumulator i już może na parkingu, w, w korku jeździć tylko na prądzie. Powyżej dwudziestu na godzinę włącza się już benzyna. Więc jeździliśmy tymi samochodami i już miałem jakby pierwszą zagwozdkę, ale uważałem, że to jednak trochę za droga zabawa na takie auto, które może tylko elektrycznie jeździć po parkingu i w korku. No i które zmniejsza trochę, ale małymi krokami. Więc fajna, Toyota bardzo zaszczepiła w nas tą jakby chęć posiadania auta elektrycznego. Zacząłem się bardziej tym interesować. E, czytałem sobie o tych Teslach, widziałem, że Model trzy ma początkowe problemy z wejściem do produkcji, ale powoli, powoli się rozkręcało, otwierały się nowe fabryki. Wy pewnie jeszcze nie wszyscy słyszeliście o tych Teslach teraz, o Elonie Musku, który ma ten projekt SpaceX, który ma projekt PayPal, e, po prostu który jest takim wizjonerem, troszkę jak Steve Jobs. No i rzeczywiście te auta trochę są, tak nawiasem mówiąc, jak takie, te Tesle są takie Apple wśród samochodów. No i co? Yy, nie znaliście pewnie tych samochodów, a ja już zacząłem czytać, no i zapisałem się na forum w ogóle, modelu trzy, modelu Tesla. Ci chłopaki, którzy mieli te samochody, czyli bogatsi ludzie, troszkę no dobrze, e, dobrze sytuowani, sobie tam rozmawiali, ja kupiłem takiego, ja zamawiam takiego, ja mam taki problem, ja mam taki. I tak sobie marzyłem, że niby jestem, że posiadaczem elektryka. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, teraz w wakacje, pojechaliśmy z żoną do Barcelony. Dużo już o tym wiedziałem, czytałem też fajny portal, bardzo fajny, polecam wam Elektrowóz. Świetny portal, merytoryczny. E, pozdrawiam też chłopaków. E, takiego jednego pana, który to prowadzi. Wiele, wiele zdrowego kosztuje prowadzenie tego, ale jest to naprawdę top. No i pojechałem do tej Barcelony i mówię, a spełnię sobie marzenie, wynajmę sobie Tesla Model trzy, poszukam jakiś car sharing, tam na wakacjach, jak szaleć to szaleć. Zanim ją wynająłem, lecieliśmy z Berlina i w Berlinie był car sharing i był e-Golf. Taki jak Traficar, więc wynająłem ten samochód przez aplikację i powiem wam, wtedy brakujący element, bo jechałem wtedy Leafem, jechałem y, tym elektrycznym chyba Renault, jeśli dobrze pamiętam, ale nie jechałem nigdy właśnie e-Golfem. Mówię, normalny Golf. Ale niezmienne było to, żeby ten no, rogal na twarzy, jak wsiadasz do tego auta, masz po prostu takiego rogala, bo wsiadasz, jest, jest cichutki i wciskasz w ogóle pedał gazu, od razu masz taki start, nie? Fajnie, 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 fajnie. Pojechaliśmy z żoną i mówię, może taki Golf. Oczywiście zawsze pierwsza reakcja była, szukamy ceny i tak dalej. Myślałem o tym, żeby wziąć auto na firmę, żeby wziąć samochód w leasing. Poszukałem też kosztów, mam własną firmę, uczę języka hiszpańskiego na co dzień, robię wideo. Wideo też dla Piasta Gliwice. I sobie myślę, fajnie, bo mogę ten samochód spróbować wziąć sobie w koszty. No ale Golf, kurczę, sto dwadzieścia, sto trzydzieści tysięcy złotych, za dużo.
Eee, jeżeli nowy, używanego jeszcze nie ma. Pojechałem na tej Barcelony, mogliśmy wynająć auto na tydzień za tysiąc złotych czy za, za dwa tysiące na dwa tygodnie. Ale mówię, kurczę, na jeden dzień wynajmiemy auto. No i normalne auta typu właśnie najmniejsze Fiat pięćset to było dziewięćdziesiąt euro z ubezpieczeniem. Ale znalazłem startup w Barcelonie. I oni wynajmowali samochody na zasadzie jakby takiego pozytywnego dzielenia się tą technologią. W związku z tym auto zamiast jak Fiat pięćset kosztowało dziewięćdziesiąt euro za dzień, to Tesla trójka kosztowała sto piętnaście euro w zależności od dnia, ze wszystkim, z ubezpieczeniem i tak dalej. Ja mówię, no czas spełnić marzenie. Yy, pomyślałem sobie, że sto piętnaście euro niby dużo, a z drugiej strony jak za dziewięćdziesiąt euro mam Fiata pięćset, to zrobię po prostu historię taką, że wynajmę sobie Teslę i spełnię swoje marzenie, bo jestem na wakacjach. No i czad. Nie chcecie wiedzieć, jakie to były emocje, to już załatwiałem, musiałem podać tam dane do karty, moje prawko, nie wiedziałem, czy to jakiś wałek jest, trzeba było jechać na z jakiegoś parkingu podziemnego w centrum Barcelony. Żona o niczym nie wiedziała i w ogóle jaja. Goście tylko przez aplikację, z nimi kontakt, przez WhatsAppa, mówię, pewnie mnie oszukają, ale dobra, zapłaciłem te sto piętnaście euro. Zakochałem się, krótko. Zakochałem się w tym samochodzie, ten minimalizm, to, że po prostu, no ten... I czułem się jak w Disneylandzie. Zresztą zobaczycie materiał wideo, który tam dołączę potem. Zacząłem szukać, całe dwa tygodnie urlopu, zacząłem szukać teraz w sierpniu, w lipcu, zepsułem sobie właśnie ten urlop myśląc o samochodzie elektrycznym. Zacząłem szukać opcji finansowania i tak dalej. I ile wpław, wkładu własnego do leasingu, ile wykupu i tak koszt. No i to były i tak horrendalne pieniądze, ale mówię, raz się żyje. Aby że przytniemy na czym innym, będę miał Teslę, będę się cieszył i tak dalej. Wiecie co, dzisiaj nie żałuję, że nie mam Tesli, taka dygresja, bo, bo E-Golf spełnia wszystkie moje wymagania na tą chwilę. No ale dwa tygodnie chodziłem, jeździłem yy, i zamówiłem ten samochód. Zamówiłem tą Teslę w ogóle. Rezerwacja w konfiguratorze to jest pięćset złotych, a raz się żyje. I co? No i wróciłem z tych wakacji z zamówionym samochodem i zacząłem sobie myśleć, kurde, no nie, no codziennie miałem takie zwroty. Brać, nie brać, brać, nie brać. Szaleć, nie szaleć, to jest tylko samochód, nie dam za auto dwieście tysięcy złotych, leasing na x lat, spłata. No bałem się, no wymiękłem, no nie oszukujmy się, wymiękłem. No ale przypomniał mi się ten Golf, którym jeździłem w Berlinie, zacząłem szukać i trafiłem na ofertę, no i połowę tańszy samochód, dużo tańszy. Leasing znośny, przeliczyłem sobie, przekalkulowałem, ile będzie kosztował mnie yy, też obsługa tego auta. Jest na gwarancji, znalazłem model używany, więc nie przepłacam, bo nowy ten samochód kosztuje sto sześćdziesiąt tysięcy kosztował na starcie. Nigdy w życiu nie dałbym za kompaktowy samochód sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. No przecież to jest bez sensu, bo to jest dla mnie, nie przerosłoby mnie to, nie? Ale znalazłem samochód używany, no i to jest piękne.
Bo, bo samochód jest używany mało. Miał dwadzieścia cztery tysiące nabite. W związku z tym jak nowy. No i zamówiłem to auto. Zarezerwowałem wstępnie. No i postanowiłem kupić ten samochód. Tak? I tak to w ogóle wyszło, że znalazłem fajną ofertę, bardzo sympatyczny pan w Poznaniu. E, sprzedawał to auto, bo chciał kupić dom, no i postanowiłem w to wejść, spróbować. Zapłaciłem zaliczkę, mówię, też oczywiście dwa tygodnie zastanawiania się, szukania leasingu, dzięki Michał jeszcze raz za pomoc i postanowiłem to zrobić. I, i dlatego ten samochód dzisiaj jest w moim posiadaniu już od miesiąca. Koniec sierpnia nabyłem ten samochód i powiem wam, że każdego dnia mam uśmiech na twarzy. Auto daje niesamowitą frajdę. Niesamowitą radość. W związku z tym tak to wygląda moja historia, że od hulajnogi elektrycznej poprzez zamówienie samochodu. Oczywiście dużo wątpliwości na zasadzie, gdzie to będę ładował? Auto na węgiel, co z bateriami, jak z zasięgiem, ile to kosztuje i tak dalej. Wiem, te same wątpliwości. Muszę powiedzieć, że jeśli moi bliscy usłyszeli w ogóle, że kupię sobie, chcę kupić Volkswagena kompaktowego, tylko elektrycznego, to pukali się w głowę. Daj spokój, auto dla bogatych, lepiej w domu odłóż, małe auto, co to ma być, co to auto masz B M W, Mercedesa, suwa i tak dalej. No trudno. Miałem wątpliwości, ale już nie wymiękłem, pojechałem do Poznania po to auto, dzisiaj nim jeżdżę i, i absolutnie nie żałuję tej decyzji. I mam nadzieję, po paru latach nie będę żałował tej decyzji.